Wskaźniki, wyłączniki nowe, nowe łańcuchy, nowe sznury uszczelniające, nowa instalacja elektryczna z zabezpieczeniami, kompresor, e, wibrosito, pompa i ślimak. Tutaj do kompresora silniki, butla. Załączamy po kolei. To jest pompa. Tu jak to chodzi i pompuje wodę. Nowe węże. No i tak pompuje wodę, ciśnienie. Mamy ślimaki załączone. No dalej. Dobra, wyłącz. Wibrosito załączone. Pompa, ślimaki, wibrosito i tutaj kompresor, ale jest nabity, także nie załączamy.